A więc wyrażę opinię na temat marki NORGIPS i waszego asortymentu. Asortyment mi jest dość długo znany, nawet już powiem, że parę lat. Jakby nie patrzeć, pierwsze płyty, jakie człowiek stosował, to były marki NORGIPS. Grunt mi się bardzo podoba, jedną ścianę, mogę powiedzieć, taki tynk sypiący się, cementówka. Zagruntowali my to, powiem, podłoże się zrobiło stabilne, fajne, takie akurat typowo pod nakładanie gładzi. Następnym asortymentem, jaki dość często jest chyba najczęściej korzystany, z marki NORGIPS, to są właśnie karton, płyty kartonowo-gipsowe, profile i tym podobne rzeczy. Są dostępne u mnie w hurtowni, jak także w każdym markecie. To jest taki wielki plus, że idzie po prostu dostać prawie że wszędzie. No. Ogólnie jestem bardzo mile zaskoczony tym właśnie Norgipsem Extra Finishem, bo gładź jest fajna, miękka, całkiem ciekawie się rozprowadza. To ja gładź mogę polecić z czystym sumieniem. No, na dniach będę testował resztę materiału, bo chłopcy ode mnie zaczynają już od poniedziałku, jak się nie mylę, wchodzą na nową inwestycję i tam będzie możliwość testowania następnych, e, następnego asortymentu firmy NORGIPS, co ja mi da opinię pracownik mój, a on akurat jest, <laughs> tak jakby powiedzieć, bardzo, bardzo uczciwy co do swoich opinii. No, mam nadzieję, że będzie możliwość testowania większej i dawania lepszej opinii i po prostu może w przyszłości człowiek się może nie przekona i no po prostu będzie częściej zamawiał materiały firmy NORGIPS. Bo jak to się gada, na pewno dobra, taka można powiedzieć, że solidna i to jest taki wielki plus firmy NORGIPS. Minus jak na chwilę obecną dla mnie jest taki, że po prostu jest ciężki dostęp u mnie w hurtowni. No mam nadzieję, że to się zmieni.